Witam bardzo serdecznie. Właśnie biorę się za wykonanie karmnika, który będzie podziękowaniem za kolejnego pierwszego wspierającego. Jeśli zechcesz wesprzeć tą mini farmę, podarować nam cokolwiek, choćby marchewkę dla królików, zachęcam Cię do tego. A w ramach mojej wdzięczności otrzymasz karmnik, który właśnie będę wykonywał. Karmnik jest już gotowy. Myślę, że będzie fajnym podziękowaniem dla kolejnego wspierającego, a jego imię zostanie tutaj umieszczone na tabliczce pamiątkowej.